Why are you jumping, man?
Shut the fuck up.
What the fuck? <laughs> Jak, jak ty jesteś przyjebany.
Ho tu kurwa. Oho.
No, fajnie się położył. <laughs> Leżeć, śmieciu. Się będzie skradać, kurwa, cwel.
Gość w drzwiach, kurwa. E!
W drzwiach? Jest! Ta jest, no.
Dostał.
Trafiłem go.
A ty w środku jesteś?
Raszuję.
O, podpuszczało mnie.
On, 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 on.
Leżę.
Zabiłem go.
A jeszcze, jeszcze jeden w środku, w środku, w środku. W budynku strefem.
A no, jest. Zabiłem go. Jakie kurwa to było dobre, co ja zrobiłem. Uuu.
Ja, stary, ja tu miałem jakiś kurwa młyn totalny.
Now that's a lot of damage!
Co jest?
To.
What the fuck? Ci kurwa, bo tak, patrz, to będzie jedna pestka, mówiłem. <laughs> Ała, ała.
Вау. Что такой агрессивный?
Twoja mać.
How are you?
Kurwa jebana. Sztuczki, kurwa. Znam te sztuczki.
A, beer shoty, no.
Birnak, no.
Pi piwne strzały. Ja muszę gracza zajebać, poczekaj, debilu. Dawaj mi go, ja go dojeżdżam. Hey, baby girl, where are you, motherfucker? Oh, I'm so fucking tired of you, bitch.
<laughs>
Co?
To ja tutaj, to ja.
O, on, ma, on na metalu. Ale tapik. Nie, nie, nie widziałeś go, nie?
Wydaje mi się, że ten szturman, tak jak mi mówiłeś o tym gościu z dołu, to też, że stamtąd mnie zabił, aczkolwiek nie jestem pewien, no.
Tak? Okej.
To właściwie z drugiej strony nie miał za bardzo opcji, ewentualnie mógł być jeszcze za tym moim domkiem, ale...
Nie, ja tam byłem, wiesz.
Mm.
Jakiś kurwa chłop? Lutowałem sobie, jakiś chłop kurwa przebiegł. Ty.
Nie respi.
Leży jeden.
Nice, nice.
On do innego lobby dołącza. <laughs>
Nie wkur... A co? Nie gadaj, że to taki Bóg, kurwa.
No. Ej, wiecie, że ja kiedyś tak miałem, kurwa? Że wiem...
O, seks.
Byłem z ziomem w lobby i wyjebało nas do innego.
No odjebali mnie, o chuj chodzi. Co za kurwy.
To jest.
Co go zabiło? Po, patrz.
Ale ja z wami dołączałem do meczu, zrespiłem się takimi typami, kurwa.
Died! Patrz! <laughs> Patrz, died pisze. Kolejny raz gierka się rozjebała.
To jest.
Gierka się rozjebała kolejny raz. Do you have suppressor? Hey, do you, do you have suppressor?
Hey. No, I do not have.
I need suppressor.
I mean, there's some weapons I have.
Amigo, I need suppressor. Do you wanna play handball? Handball.
I, I don't know what handball is. Could, could you explain?
Yeah. Catch.
How are you?